Słuchajcie, miał być wczoraj odcinek z Pets Go, ale no po ostatnim openingu się dosłownie tak wyprztykałem z wszystkich potek, że <laughs> musiałem jeden dzień poświęcić na nadrobienie tego, ale wracamy dzisiaj. No i co, moi drodzy, dzisiaj zrobimy kolejny potężny opening, ale tym razem zrobimy go bez tego głupiego indyka. O, zobaczcie, on tutaj świecą mu się oczy, mówią, o, poczekaj godzinkę, huge'a zdobędziesz, tak. Ja już w to nie wierzę, słuchajcie, więc dzisiaj użyjemy sobie po raz kolejny tych 13 potek natychmiastowych szczęścia poziomu czwartego. Użyjemy sobie również najlepszych potek na szczęście, sobie zaraz skraftuję. Najlepszych potek Acorn, no i oczywiście Blazing Dice i myślę, że sobie zrobimy około 20 openingów, no i porozdaję wam oczywiście pety, więc zamysł jest taki na dzisiaj, ale no bez eventu. Jeżeli chodzi o event ogólnie, to została mi już ostatnia rzecz, mianowicie deska, która wygląda dość spoko, ale no, czy warto w nią jakby inwestować, tego nie wiem. No ale no, sobie ją zakupimy siłą rzeczy po to, żeby, że tak powiem, no żeby mieć tą deskę tak do kolekcji. Ja sobie już przy okazji, proszę bardzo, tę potkę, no opening skraftuję. No i pójdziemy sobie otworzyć od was listy, w ogóle w sensie paczki odebrać. W ogóle dzięki za przepotężny odbiór, za w ogóle wszystkie lajki, komentarze i tak dalej. Naprawdę jesteście super. Zachęcam was, żebyście wbili na mojego Discorda, link jest tam w opisie. Też się on powoli rozrasta, tam sobie wysyłamy screeny, kto co dropnął i tak dalej, więc polecam serdecznie. Może jakiegoś giveawaya tam zrobię za jakiś czas, jak się trochę ten Discord bujnie. A tymczasem zaczynamy. Zacznijmy od najstarszego. Będę otwierał w sumie po kolei od was wszystkich. Zacznijmy od Michała. W ogóle pozdro, Michał, dzięki, że jesteś, naprawdę, no jesteś kozakiem. Też mam tego peta, jak chcesz, tego sobie zostaw. O, proszę bardzo. Oddał, Michał jest chłopem honorowym, więc tego Orange Squirrela rozdamy dzisiaj komuś. Masz wylosowanego peta przez piosenkę Bambi Przester. A, no proszę bardzo, taki oto narwal. Dziękuję pięknie, Michał. No i oczywiście pozdrawiam cię. Wyślemy Michałowi też dzisiaj peta, zapewne. Kolejną osobą jest No Scammer 2. No Scammer 2 to też jest kozak, bo on no, też ogląda każdy materiał. Dziękuję za agonię, pozdrawiamy. No i mamy oto przepotężnego hakera. Haker też jest kozakiem, tak jak wszyscy jesteście kozakami. No i on wysłał nam... Uuu, dziękuję ci za Legendary Treasure Chesta, jak najbardziej. I tu mamy Kitsune Foxa i takiego cyborgowego. Właśnie, bo ja w poprzednim materiale mówiłem o tym, słuchajcie, że zbieram na Huge'a. Jak widzicie, mam prawie 2 miliony gemów. I możecie mi wysłać albo skrzyneczkę, albo fragment klucza, ewentualnie cały klucz, jak nie potrzebujecie. Problem jest jedynie taki, że te dolne części strasznie podrożały. Nie wiem czemu, ale no, czekam na razie, aż stanieją. Dlatego na razie tutaj się nic nie zmieniło.
Tymczasem również Eksiak, czyli nasz tutaj jeden z największych Sigmów, również wysłał pety i wysłał, o kurde, o kurde, normalnie jestem w szoku, dziękuję ci, Eksiak. I 31 wiewiórów i fragmenty. Jak normalnie mi odebrało mowę. Dzięki piękne za tego koteła, on taki dość drogi jest z tego co pamiętam. I za wiewióry, dzięki piękne, będziemy je rozdawać. Dobra, dzięki piękne, Eksiak, jeszcze raz, pozdrawiam cię. Mamy oczywiście pana JBV czy H G G G i dostaliśmy od niego Bigla. Dziękuję bardzo za Bigla, pozdrawiam. No ja my Kevino dla dziadygi, o ty dziadygo. O kurde! O kurde! O kurde! O kurde! Ja nie wiem co powiedzieć. Ja pierdzielę, co tutaj się odwaliło? Masakra, dzięki ci bardzo, stary. O kurde bele. No to powiem szczerze, że tutaj wy mi zrobiliście nowy teamek dosłownie na dzisiaj. Zobaczcie, tak on będzie wyglądał. A szkoda ten, on nie daje może większego szczęścia, ten nocny koteł? Chyba nie, niestety. A czekajcie, 15, a ten? A ten daje trochę więcej. Ale słuchajcie, właśnie, ważna sprawa. Jeżeli chcecie, inaczej, o, powiem w taki sposób. Jeżeli pod tym materiałem zostawicie o 20 łapek, powiedzmy, to jest mało, no to ja zakupię sobie na kolejny Pets Go albo na jeszcze kolejny jakiś Game Passy. I umówmy się tak, że powiedzmy 3 Game Passy z tych sobie zakupię. Myślę, że wyposażenie plus 3 zwierzaki i myślę, że coś do tego szczęścia. Tak więc tak, no wydam około 2000-3000 robuxów, tak myślę. Tak więc pamiętajcie, 20 lajków i robimy to, słuchajcie. No i dobra, lecimy teraz z openingiem. Oczywiście zanim zaczniemy ten opening, no to musimy wypić wszystkie poty. Nie wiem, czy ten koktajl coś daje na szczęście. Wydaje mi się, że nie, ale ja go sobie użyję. A co tam? Kto mi zabroni? Mój koktajl, to sobie go użyję. A co tam? No dobra. 25, 25. Ta potka. Potka Acorn. Ona jest na 6 minut, to trzeba się spieszyć. Dobra, lecimy, słuchajcie. Na sam początek. Tutaj też tego. Te sobie dodamy, wszystkie inne. Lecimy na początek, szanowni państwo, z openingiem dla tego, dla naszego tutaj top donatora dzisiejszego, czyli dla Kevino. Lecimy z tematem. Pierwsza rolka będzie dla niego, jeszcze tylko zobaczę. Dobra. Oczywiście klasycznie lepszy pet leci do widza, chyba że to jest pet, którego ja nie posiadam. Forest Wyvern. No. Nie wiem, czy się ucieszy, jak on mi takie kozackie wysłał. No ale Ale niech ma. Jak najbardziej. Forest Wyvern. Masz dwie. No ta Forest Wyverna, co ma 7 milionów, nijak się ma do tego, co on wysłał, ale no <laughs> tak to wygląda. No i wyślemy teraz dla Eksiaka. Eksiaka Kozaka. Drugi ten. Kod hakera. Fajny on jest ogólnie, on wizualnie jest naprawdę fajny. Ej, te moje pety, które ja wysyłam, to serio. Dobrze napisałem? Tak. Te moje pety to naprawdę w porównaniu do tego, co wy wysyłacie, to jest no <laughs> bez podjazdu, że tak powiem. Dobra. Lecimy sobie z tematem. Dziękuję bardzo. No i teraz może z jakieś dwa komentarze najpierw, na sam początek. Już mam odpalone. O, super nick ktoś ma. Kebab 66666000. <laughs> Piękny nick. Dobra, już wysyłam do ciebie kebabito. W zasadzie wysyłam. Losuję dla ciebie peta. Uwaga, uwaga. Piekielny axolotl. No i pięknie. Proszę bardzo, pozdro z odcinka. Generalnie rzecz biorąc, ten piekielny axolotl jest naprawdę fajny. Nie wiem, czemu mi się tylko nie chce... A, po angielsku muszę dać. No okej, proszę bardzo. I gratuluję wygranej. No i kolejny komentarz to jest, szanowni państwo, No Scammer 2, czyli też w sumie gifter. Tak więc co, No Scammer, losujemy dla ciebie, no, pecika. No i wylosowaliśmy Super Corgiego za 37,5 miliona. Czy ja go mam, czy nie mam? O, to jest ważne pytanie. Mam, czyli panie No Scammer 2, o, <laughs> dostajesz Super Corgiego za 37 milionów ponad. Mam nadzieję, że się cieszysz. Daj znać, czy jesteś zadowolony z tego losu. Okej, i teraz dla gifterów. Z gifterów jeszcze został pan z dziwnym nickiem i haker. Tak więc lecimy teraz, a jeszcze Michał, o przepraszam, byłbym zapomniał. No to dla pana z dziwnym nickiem teraz. Oho, ho. Oho, ho. No i co to będzie? Cóż tutaj los nam sprawi za niespodziankę? Murowy pingwin i agonia komety. No powiem wam szczerze, czy miałem tę agonię komety? Miałem. Dobra, słuchajcie, wyślę wam dla pana z dziwnym nickiem tego pingwina, no bo lepszy się dropnął. Proszę uprzejmie. Co jest grane? Czemu nie mogę mu tego wysłać?
Albo go chyba trzeba odblokować, z tego co kojarzę. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Te lepsze chyba mają taką ochronę. Czy nie? Ej, czemu nie mogę go wysłać? Ej, nie mogę go wysłać, ale shit. Dajcie mi znać, czemu nie mogę wysłać. Nie mam pojęcia czemu. Zobaczcie. Ogarnąłem temat. Jakbyście na przyszłość nie wiedzieli, jak tego odblokować, to macie tutaj taką kłódeczkę. No i klikacie sobie na peta i macie go odblokowane. Tak więc kolega z dziwnym nickiem. Gratuluję. I proszę bardzo, o, poleciał pecik do ciebie. I drugi poleci do... Właśnie teraz nie pamiętam, do kogo miałem wysłać. Tego drugiego, do hakera, z tego co pamiętam. Tak. Już normalnie, widzicie, nie ogarniam. I tu miała polecieć Agonia. Gratulacje. Dobra, teraz kolejne dwa z komentarza lecą. Przy okazji, o, Rainbow ten. Rainbow owocek mi minął. Proszę bardzo. Ja bym chciał tę potkę na wyższym poziomie. Damy radę? Na trójeczce? Oczywiście, że damy. O, elegancko. No i dobra. Już zaglądam w sekcję komentarzy. A w sekcji komentarzy kolejną osobą jest... O, Michał akurat 164 super. Więc Michał zarówno i dał peta, i napisał komentarz, tak więc teraz dla ciebie trzymam kciuki. Kot spiniaty. No trochę lipny, najgorszy się wylosował. No więc dla Michała, no zróbmy wyjątek jeszcze raz, wylosujmy. O, no i to mi się podoba. Drugi raz animacja. I cóż to będzie? O, abysalowy delfin, 65 milionów. Proszę cię uprzejmie. Gdzie tu jesteś? Abysalowy delfin. No i to mi się podoba. O, jest jeden odblokowany, nie muszę go odblokowywać. No i leci do ciebie. Mam jeszcze ile tych potek? 6. Lecimy z komentarzami. Kolejny z Kubiszon 2321. Dla pana Kubiszona. Wiwerna z Hadesu. No, fajna. Mam ją? Chyba mam, bo byłoby, że nowa. Wiwerna z Hadesu, 20 milionów. Mam. Gratuluję. Gratuluję panu Kubiszonowi. Kubiszon 2321. Proszę bardzo.
Nowy na kanale i już takie szczęście na sam początek. Tak więc gratulacje dla ciebie. Wiwerna z Hadesu poleciała do pana Kubiszona. Elegancko. Lecimy dalej. Franek 3560W. Ok. Leci dropik. Empiryczny ogier. I cyberpunkowy duch przy okazji. Ok. I nick to jest Franek 356W. Ja go sobie skopiuję. Elegancko. No i tutaj się wyrysował empiryczny ogier. Też fajnie. Proszę bardzo, gratulacje. Kolejna osoba. Danio 439. Mega dzięki za wiewiórkę. Nie ma problemu, zobaczymy, co ci dzisiaj wydropi. Taki oto Pegas. Elegancki. 13 milionów. Mam nadzieję, że ci się przyda. No i pozdrawiam oczywiście. Jak najbardziej. Oj, dobra. Pan Pegas. Proszę bardzo. Gratulacje dla ciebie. Tymczasem szybko losuję kolejnego peta i to jest pet dla Doriana. Kolejny Pegas. Dorian 01100. Proszę bardzo. Pozdro z odcinka. Drugi Pegas pod rząd. Gratulacje. Ile mamy jeszcze tych potek? Dwie. Okej. Więc dwie osoby jeszcze dostaną z tej potki. O, proszę bardzo. Mam akurat Kubańczyk 2137. Więc dla pana Kubańczyka. Oho, trzecia animacja. Jak tutaj wy dzisiaj szczęście macie? Chyba że ja mam szczęście, nie wiem. Jakiś huge, chociaż podobno animacja tego huge jest jakaś dłuższa. Uhuhu. Dark Fox. Ale no jak widzieliście, Dark Foxa posiadam. Nie posiadam, a reguły są takie, że to musi być pet, którego nie posiadam. Ale żeby nie było smutno, tutaj koledze, Kubańczykowi, przyślemy mu chmurkowego pingwina. On też jest dosyć mocny. Tak więc, no, nie ma problemu. Oj, to nie ten nickname, to poprzedni. Proszę bardzo. Więc leci chmurkowy pingwin o podobnej wartości tak naprawdę. Dla ciebie. No i mamy ostatnią tę potkę. Ostatnia potka jest dla Nie Lubię 1245. Super kanał. A dziękuję za bardzo miłe słowa. Trzymam kciuki za fajnego peta dla ciebie. O! No i chyba będzie ten fajny pet. Chyba piąta animacja dzisiaj.
Blue Kot. Kolejna nowość u mnie. What the hell? Co to jest? Co to jest za jakiś creepy koteł? Masakra. No ale dobra, wyślemy w takim bądź wypadku tego smoka. On jest o podobnej wartości. Żeby też się nie czuł poszkodowany. To nieźle, nie no, dzisiejszy drop jest naprawdę imponujący. Widzicie? Nie trzeba czekać na tego głupiego Indara, żeby fajne pety dropić. No i dobra, została mi ostatnia osoba. Jest to Gabi Robi 2. W ogóle dzięki za suba, Gabi Robi 2. No niestety Gabi Robi już nie trafił na tę lepszą potkę, a na tę trochę niższą, dlatego mu dropniemy 3 razy. No i zobaczymy, co tam on dostanie. Może też dostanie coś z animacji. Uuu, cyborgowy Dominus. Fajny. 8 milionów. Dobra, jeszcze 2. No tu już gorzej. No chyba nic lepszego niż ten cyborgowy nie będzie, tak mi się wydaje. Ale sprawdzimy. No nie. Nie ma. Proszę bardzo. I tak dobry drop. Mi się wydaje. Gdzie był ten Dominus? 8 milionów. Mamy to. No i dobra, chciałbym jeszcze w ogóle po jednym pecie dla Eksiaka i dla tego, dla Kevino dropnąć, bo no oni jednak bardzo tutaj dużo pomogli dzisiaj. Tak więc jeszcze po 3 losowania, najpierw dla Eksiaka i najlepszy pet powędruje dla niego. Mistyczny Fox. Okej. Też cyborgowy Dominus. Jakiś ten, giga szczęście jest na niego. Okej, no nic lepszego nie ma niestety. A szkoda, bo chciałem się odwdzięczyć. No ale cóż. Nie jest źle w sumie. Proszę uprzejmie. No i teraz kolejne 3 losowania dla Kevino. Uwaga, uwaga. Samurajski smok. No tutaj już chyba nic takiego też lepszego się nie uda. O, albo może i się uda.
I co to będzie, co to będzie? Disco Ball Smok. Za 160 milionów. No to niezły gifcik będzie miał kolega. Masakra. A ten drugi to który był? Za 40 chyba 6, o ile dobrze zapamiętałem. To był ten nuklearny? Chyba tak. Już nie pamiętam. No, gratulacje. Gratulacje, Kevino. Miałeś dzisiaj kupę szczęścia. To chyba karma do ciebie wróciła za te pety fajne. Disco Smok. A, jest zablokowany, muszę go odblokować najpierw. To nieźle. Niezły Disco Smok za 160 milionów. No ale cóż. Oj, czemu tego Gabi robi cały czas wklejam. Proszę uprzejmie. No i to tyle, słuchajcie. No dzisiaj zdecydowanie był to najlepszy opening. Teraz co? Musicie mi dać też z kolejne, myślę, 2 dni. Może 3, raczej 2, żebym sobie nazbierał potek. No i lecimy z kolejnym openingiem. Jeżeli chcecie dostać peta, pamiętajcie, żeby napisać swój nick w komentarzu. No i zostawcie te łapy w górę, to zakupimy sobie lepsze szczęście i może w końcu się uda tego huge'a wydropić.